Siemanko, z tej strony Mateusz. Czy jesteście gotowi na opening za prawie 30 tysięcy złotych? Bo ja tak, ale najpierw musimy rozpakować tą paletę. Ale zanim zabierzemy się za rozpakowywanie, opowiem Wam, co znajduje się na tej palecie. Na tej palecie znajdują się 4 razy Bambu Lab H2S. Więc co? Możemy chyba rozcinać. Więc tak, drukarki mamy odfoliowane, więc pora je zabrać do środka, bo trochę zimno. Pamiętajcie o jednej najważniejszej rzeczy. Te drukarki naprawdę dużo ważą. Nie noście ich sami, tak jak producent każe, noście je we dwóch. Drukarki mam wniesione, ja zabieram sprzęt z powrotem i dokończymy w środku. Witam w moim warsztacie. Drukarki mamy już tutaj w środku, więc fajnie, cieplutko, nie marzniemy. Jeżeli ktoś miałby na przykład pytania a propos tej wielkiej drukarki, niestety może być z tym mały problem. Już Wam pokazuję dlaczego. Ale teraz chodźcie ze mną, zrobię Wam fajne POV, rozpakujmy parę drukarek. Zobaczmy, co nam Bambu tutaj każe zrobić. Rozetniemy sobie te paski najpierw, żeby nam nie przeszkadzały. To tak, odpinamy tutaj boczne elementy. Ok, jak elementy mamy już odpięte, możemy dźwigać pudełeczko do góry. Co oni nam tu dają? Jak widzicie, mamy H2S-y z AMS-em Combo. To jest AMS 2 Pro. Głównie różni się z tym pomiędzy starym AMS-em, że jest na pewno szybszy, no i ma suszenie filamentów sobie, tak? Mamy accessory box. Co my tu w nim mamy? Spool holder, narzędzia, catchy wrzucają. Gdyż tak w H2D, no wrzucają, więc to dostajecie z drukareczką. Ściągniemy sobie tutaj te elementy.
Hop, na bok. To też na bok. Odczepiamy te taśmy. Taśmy mamy odpięte. Kartonik do góry. Hop. Tu folika ładnie. Jeśli jesteście już na tym etapie, zawołajcie sobie kogoś do pomocy. Tak będzie najbezpieczniej. Ja to zrobię sam, bo nie mam kogo zawołać. Ale no cóż, wrzucamy ją. No jest to spora drukarka i ciężka. Możemy sobie już zerwać tutaj te folie. One nam teraz w niczym nie będą przeszkadzać. A pamiętam jeszcze jak w P1, bo to w tej tutaj zestawie dostawałem jeszcze filamenty. A, piękne stare czasy. Jeżeli ktoś teraz jeszcze kupował P1, dajcie znać, czy dodawają filamenty. Bo jestem ciekaw tego. Ściągniemy sobie teraz górną szybę. Bez ściągnięcia jej będzie nam ciężko wyciągnąć sam moduł AMS. A musimy to zrobić, żeby dostać się do śrub od łóżka. Szybę dajemy na bok. Więc tak, jak już sobie wyciągnęliśmy gąbki z góry, ściągnęliśmy szkło, bierzemy sobie teraz imbusika, żeby podkręcać te cztery śrubki i żebyśmy mogli wyjechać AMS-em do góry. Tego co pamiętam, najwygodniej chyba było kręcić te śruby. Podkręcuj śrubek. Mamy jedną stronę, drugą stronę. Teraz możemy sobie odkręcić tutaj dwie dolne śrubki i swobodnie możemy wyciągnąć sobie moduł AMS do góry. Wyciągamy ostrożnie moduł AMS. Odłożymy sobie go na bok. Te gumeczki wyciągamy na końcu, jak stół nam pojedzie do góry. Jeśli przypuśćmy, ktoś by z Was chciał porównanie H2S z H2D bądź H2S z P2S, jesteśmy w stanie też takie porównanie zrobić bezproblemowo. Po odkręceniu tych czterech śrubek, czyli jednej tu, drugiej tu, trzeciej tam z tyłu i czwartej tu, możemy wyciągnąć sobie dolne mocowanie AMS-a.
Odkładamy je na bok. I teraz bierzemy się za odkręcanie śrub, które trzymają łóżko podczas transportu. Mamy tutaj 4 śrubki. Po odkręceniu śrub mocujących łóżko możemy przejść teraz do głowicy. Mamy tutaj 3 sztuki trytytek, które musimy odciąć. Więc odcinamy sobie. Tutaj uważajcie, żeby sobie nie zarysować głowicy. Hop. Co już ciekawego możecie zobaczyć, że budowa jest identyczna jak w H2D, ze względu na to, że tutaj mamy miejsce na bufer, tak jak ma H2D tutaj to rozwiązane. O, tu w tym miejscu mamy tak samo tutaj miejsce na rurkę PTFE, tutaj żeby wprowadzić TPU. Tak wygląda ta drukarka ze środka. Niczym się to tak naprawdę nie różni od budowy, tak jak ma H2D. Ok, jeśli mamy podzabezpieczane wszystkie elementy, możemy teraz drukareczkę podłączyć do prądu i skalibrować ją, tak? Co najważniejsze, nie zapomnijcie też sobie oderwać tutaj tych folii mocujących klapę tutaj wiatraka.
Więc tak, jeśli mamy już wszystko podłączone, pora na łyk kawki i bierzemy się za kalibrację. Więc tak, wybieramy sobie język polski, wybieramy region Europa. Ja się tutaj teraz połączę z moim Wi-Fi. OK. Po połączeniu się z Wi-Fi wyskoczy nam kod QR, który skanujemy telefonem, parujemy sobie z Bambu Studio. I tak, klikamy dalej, zgadzamy się, przypisujemy ją. Tutaj nam pokazuje, co musimy zrobić, jakie śruby odkręcić, więc włączamy sobie kalibrację. Jak włączycie sobie tą kalibrację, musicie pamiętać o jednej rzeczy. Musicie sobie wyciągnąć tą gąbeczkę i tą gąbeczkę. I to wszystko. I zostawiamy drukarkę. Więc teraz wyciągamy gąbkę jedną i drugą. I teraz ona tu się będzie kalibrować, a ja się biorę za montaż następnych drukarek.
Ok, wszystkie drukarki mamy skalibrowane. To byłoby na tyle w tym odcinku. Ja serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, dania lajka. Jeżeli byście czegoś potrzebowali, czy to z druku 3D, czy odwzorować jakiś projekt, naprawić coś, zapraszam Was też do kontaktu. I co? Czekajcie na następny odcinek. Na razie.